Boże Narodzenie bez specjalnej atmosfery to niemożliwe, tym bardziej w naszej tradycji.
To się oszczędza cały rok, żeby wydać na święta, wie pani.
Króluje tutaj w Polsce, w okolicy przekonanie, że zastaw się, a postaw, byle na święta się postawić.
Ta zasada obowiązuje też w gminach. Miasta i gminy wydają dużo na podtrzymanie świątecznej atmosfery. Na tle miast regionu wyróżnia się Piła, która na światełka wyda ponad dwieście dwadzieścia tysięcy złotych.
No zawsze się wyróżnia, bo latem jesteśmy piękni, kolorowi, okwieceni, a zimą dbamy o to, żeby te depresyjne dni również atmosfera świąt towarzyszyła nam nie tylko w domu, ale też na ulicach.
Ale to nie wszystkie wydatki.
W poprzednim roku na organizację Wigilii i Pilskiego Jarmarku Świątecznego wydaliśmy blisko sto tysięcy złotych.
Tak samo będzie i w tym roku. Pozostałe mniejsze miasta w regionie na atmosferę świąteczną wydają około czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Tu wyróżnia się jednak Wieleń, bo przy zadłużeniu gminy na kwotę niemal trzydziestu sześciu milionów złotych te czterdzieści tysięcy na lampki robi wrażenie.
Te koszty są podobne w innych gminach, a jeżeli chodzi o Wieleń, to Wieleń to praktycznie dwa miasta, to Wieleń Północny i Wieleń Południowy, to jest sześć kilometrów tychże dróg.
Tyle samo na światełka wyda Trzcianka. Tu jednak nowość. Na tym rondzie zabraknie ozdoby, do której mieszkańcy już się przyzwyczaili.
Nie, nie będzie anioła, ale będzie inne elementy dekoracyjne. Także no, poza tym no, są takie głosy, że trochę już było nudno, trzeba coś zmienić.
Co konkretnie? Nie wiadomo. To niespodzianka. Podobnie jak w Wałczu, który podpisał nową umowę na dzierżawę lampek. Zapłacą za to pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale one będą też inne niż w latach poprzednich.
Myślę, że w stosunku do tego, co mieliśmy w ubiegłym roku, będzie atrakcyjnie wyglądało miasto.
Ale czy Wałcz jest w stanie pobić Złotów?
Że chcemy rozświetlonego jelenia, być może on będzie w bombce, nie? Jest bardzo dużo wzorców, analizujemy w tej chwili ceny.
Rozświetlony jeleń, symbol miasta, stanie na placu Paderewskiego. Ten jednak się nie zmieni, ale jego przenośna replika już tak.
Wypożyczymy jednej z organizacji, która chce go przygotować na renifera i będzie zdobił z kolei Plac Paderewskiego.
Piła jelenia przerabiać na renifera nie będzie, bo choć ma go w herbie, to fizycznie na razie takowego nie posiada. Przynajmniej na razie. A psychologowie się nie dziwią, że samorządy wydają pieniądze na poprawę nastroju mieszkańców, bo wiadomo, że światło ma pozytywny wpływ na samopoczucie ludzi.
Światełka te kojarzą się z ciepłem domu rodzinnego, kojarzą się z radością obdarowywania. Jest to kosztowne. Ale proszę zauważyć, że w każdej rodzinie, rodzinie, nawet najuboższej, święta Bożego Narodzenia to jest coś, na co pieniędzy w Polsce nie szczędzimy.
A skoro tak, to i na ulicach tych oszczędności w tym świątecznym okresie nie powinno być widać. Lampki więc rozbłysną szóstego grudnia.